Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co na pewno interesuje każdego, kto chce zatrzymać młody wygląd skóry, czyli o kolagenie. Wszyscy o nim słyszymy, ale jak sprawić, by nasza skóra nie traciła go tak szybko? A może da się w ogóle go odbudować? Jeśli masz te same pytania, to koniecznie zostań do końca, bo opowiem Ci o tym, jak zatrzymać kolagen w skórze na dłużej i co zrobić, żeby Twoja skóra wyglądała młodziej. Dzień dobry, nazywam się Maria Dybczyńska, jestem kosmetologiem, szkoleniowcem i ambasadorem marki QMS Medicosmetics w Polsce. Witam Was na kanale poświęconym pielęgnacji anti-age opartej na nauce, a nie cudach. Dlaczego kolagen jest tak ważny i dlaczego zawsze budzi tak duże zainteresowanie? Najłatwiej będzie mi to wytłumaczyć na przykładzie. Można powiedzieć, że kolagen to takie rusztowanie naszej skóry. Gdy go mamy w odpowiednich ilościach, skóra jest napięta, sprężysta, nawilżona, zdrowa i wygląda młodo. Kiedy jednak jego ilość zaczyna spadać, skóra zaczyna się wiotczeć, pojawiają się zmarszczki, a te drobne linie stają się coraz bardziej widoczne. A zaczyna się to już po 25 roku życia. Tak, wiem, brzmi przerażająco, ale dokładnie tak wcześnie zaczyna się fizjologiczny proces starzenia w organizmie. Zanim przejdziemy do meritum, pamiętaj o polubieniu tego filmu oraz subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z innowacjami w pielęgnacji anti-age. Wiadomo, nie zatrzymamy czasu, ale możemy skutecznie spowolnić fizjologiczne starzenie się skóry. Ważne jest działać na kolagen z dwóch perspektyw. Z jednej strony należy chronić obecny już kolagen w skórze przed jego degradacją, czyli niszczeniem, a z drugiej strony należy stymulować syntezę, czyli produkcję nowego kolagenu. Generalnie dążymy do równowagi, czyli ten kolagen, który się niszczy, musi zostać zastąpiony nowym białkiem. A starzenie oznacza właśnie dysbalans, czyli przewagę degradacji nad tworzeniem nowego kolagenu. Swoją drogą, dajcie znać w komentarzach, czy zauważyliście już jakieś zmiany na skórze? Może zaczęliście dostrzegać zmarszczki albo skóra się stała mniej jędrna? Okej, czas na kilka trików, które naprawdę pomagają. Pierwsze to ochrona przed słońcem. Promieniowanie UV to numer 1 w walce z degradacją kolagenu. Nawet jeśli nie widać od razu efektów, to słońce naprawdę niszczy włókna kolagenowe, a efekty pojawiają się dopiero po latach. Stosowanie kremu z filtrem SPF 50 to absolutny must have i to nie tylko latem. Zawsze, przez cały rok. Wiecie, że słońce działa nawet w pochmurne albo deszczowe dni? Drugi ważny obszar do zaopiekowania to stres oksydacyjny.
Zanieczyszczenia środowiskowe, smog, słońce, palenie papierosów – to wszystko powoduje stres oksydacyjny i przyspiesza uszkodzenia rusztowania naszej skóry. Ale na szczęście możemy się przed tym bronić, stosując kosmetyki bogate w antyoksydanty, takie jak witamina C, witamina E, koenzym Q10 i wiele innych. Na pewno widzieliście te składniki w swoich kosmetykach, prawda? Jeśli nie, to czas to zmienić. A jak skutecznie stymulować produkcję kolagenu? Powiedzmy sobie szczerze, każdy z nas marzy o skórze, która jest elastyczna, jędrna, pozbawiona zmarszczek. Ale jak to osiągnąć? Na szczęście oprócz ochrony istniejącego kolagenu możemy też stymulować naszą skórę, by produkowała go więcej. Dobrze sprawdzą się w codziennej rutynie pielęgnacyjnej kosmetyki z kolagenem, retinolem, witaminą C i peptydami. Retinol, czyli witamina A, jest jednym z najskuteczniejszych składników w walce z oznakami starzenia. On nie tylko wspiera produkcję kolagenu, ale także poprawia teksturę skóry i rozjaśnia przebarwienia. Witamina C to kolejny superbohater, który poprawia syntezę kolagenu, a poza tym neutralizuje wolne rodniki, które niszczą nasz kolagen. Te odmładzające składniki znajdziesz w wielu serum i kremach, na przykład w Collagen Day lub Collagen Night Serum, ACE Vitamin Cream albo Hydrofoam Mask od QMS Medicosmetics. Kolejna sprawdzona metoda anti-age to terapia światłem LED. Jeśli myślisz, że tylko kosmetyki działają, to muszę Cię zaskoczyć. Terapia światłem LED to jeden z moich ulubionych sposobów na stymulację kolagenu, a dodatkowo działanie to jest udowodnione licznymi badaniami naukowymi. Specjalne fale świetlne, takie jak 630 nanometrów, 830 nanometrów czy 1070 nanometrów, naprawdę działają, by pobudzić skórę do produkcji nowego kolagenu. Ja i moi klienci używamy maski LED od QMS Medicosmetics i efekty są niesamowite. Okej, to były sprawdzone domowe sposoby na zwiększenie syntezy kolagenu. Ale nie zapomnijmy o profesjonalnych zabiegach u kosmetologa, które świetnie uzupełniają domowe metody. A w konsekwencji, łącząc wiele metod, maksymalnie wspieramy syntezę nowego kolagenu. Zabiegi od QMS Medicosmetics to wyjątkowe rytuały spa, które oprócz odmładzania zapewniają jeszcze niezapomniane doświadczenie i relaks. Generalnie większość zabiegów kosmetycznych jest zaprojektowanych tak, aby stymulować regenerację skóry. Peelingi chemiczne, mezoterapia mikroigłowa, a także masaże twarzy mogą naprawdę pomóc w poprawie elastyczności skóry i wspierać produkcję kolagenu. Podsumowując, pamiętajcie, ochrona skóry przed UV, Używanie kosmetyków z antyoksydantami i stymulacja produkcji kolagenu to klucz do pięknej, młodszej skóry. Zaczynajcie działać teraz, a efekty na pewno Was zaskoczą. Jeżeli chcesz wiedzieć, jakie są innowacje w kolagenie i czy istnieje kolagen, który naprawdę działa, zapraszam do kolejnego odcinka na YouTube lub do artykułu na blogu. Link znajdziesz oczywiście w opisie. Jeżeli chcesz więcej wiedzieć o prawidłowej pielęgnacji anti-age, to w opisie możesz pobrać bezpłatny e-book. I pamiętajcie, że w pielęgnacji zawsze liczy się nauka, a nie cuda. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.